Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak nagrywać ekran w tablecie Xiaomi Pad 7 Pro. Na początku otwieramy sobie centrum sterowania i naciskamy tutaj na ikonkę kamery. Jeżeli jej nie mamy, wybieramy opcję edytuj i szukamy tej ikony tutaj w nagrywaniu ekranu. Szukamy tej ikony, właśnie tej opcji nagrywania ekranu i dodajemy ją poprzez naciśnięcie. I tutaj sobie zatwierdzamy. Wtedy ta ikona nam się tutaj doda. I naciskamy sobie to nagrywanie ekranu. Następnie możemy zdecydować, czy chcemy otrzymywać powiadomienia od właśnie aplikacji nagrywania ekranu. I jeżeli chcemy rozpocząć nagrywanie, naciskamy ten czerwony przycisk. Jeżeli chcemy zakończyć nagrywanie, naciskamy sobie tego czerwonego kwadrata. Jeżeli chcemy przejść do folderu z nagraniami ekranu, naciskamy sobie folder, następnie możemy zezwolić na wszystko i zostaniemy przeniesieni do galerii, gdzie będą nasze nagrania ekranu. Możemy też wybrać opcję ustawień, gdzie możemy pozmieniać ustawienia nagrywania ekranu, na przykład rozdzielczość, jakość wideo, orientację, źródło, czy na przykład klatki na sekundę. Jeżeli chcemy zamknąć nagrywanie ekranu, naciskamy X, który jest na końcu. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle, ja się żegnam, cześć!